Przerwij mi, jeśli się pomylę. Faruk al-Bashir i PLR przejmują władzę praktycznie tego samego dnia, kiedy ma miejsce trzęsienie ziemi. Stają się zagrożeniem. Kilka tygodni później posyłamy przeciw nim 50 tysięcy żołnierzy. Zaczyna się wojna w Iranie.
To ma być lekcja historii?
Jaką rolę odegrałeś w polowaniu na Al-Bashira?
To dość ogólne pytanie.
W takim razie pozwól, że doprecyzuję. Chodzi o pierwszą misję.
Początkowo naszym zadaniem była ocena zniszczeń po nalotach na północną część Teheranu.
Ocena zniszczeń. Po co to robiliście?
Taka procedura. Szukaliśmy celu o dużym znaczeniu, który miał zostać wyeliminowany.
Nie wyglądasz mi na człowieka, który przejmuje się procedurami.
Powiedz mi, jakie były twoje relacje z porucznik Colby Hawkins, pilotem myśliwca F-18?
Nijakie. Nie znam jej.
W takim razie pewnie byłbyś zaskoczony, słysząc, co dla ciebie wtedy zrobiła.
Hawkins, mamy pierwszy poziom alertu. Zmiana planów. Zaraz startujemy. Dowództwo ma dziś dla nas coś specjalnego. Nie jakieś tam pitu-pitu, wsparcie oddziałów lądowych. Szczegóły poznamy w powietrzu, ale wiadomo, że to misja uderzeniowa nad lotniskiem Mehrabad w Teheranie. Ci na górze chyba już wiedzą, gdzie znajduje się Al-Bashir. No, pokaż ząbki, Hawkins. Dzisiaj zapolujemy. To chyba wszystko. W powietrzu są już irańskie samoloty. Faruk al-Bashir będzie miał dziś bardzo zły dzień. Dobra, dajemy czadu.
Rekin 4-6, jesteś drugi w kolejce.
Dobra, zróbmy przegląd przedstartowy, sprawdźmy hamulce i klapy. Słyszałeś, Hawkins?
Jak tam klapy po lewej? Dobrze, a jak tam prawa strona? Sprawdźmy uzbrojenie. Włączmy światła hełmowe. Jest zielone światło! Przełącz na działko! Dobra, działko wygląda dobrze. Sprawdźmy pociski. Systemy śledzenia. Teraz flary. Dobra, uzbrojenie i flary w porządku. Klapy w porządku. Wszystkie systemy sprawne. Gotowa tam z tyłu? Dobra, ruszamy! Przygotować katapultę?
2050 Miami Center, roger.
No to jedziemy! Lecimy! Dobry strzał, dobre silniki, dobra szybkość. Schować podwozie. Rekin 46, przejdź na kurs 290. Jak zrozumiałeś? Tu Rekin 46, przyjąłem. Rekin 46, tu Rekin 42, równam na twojej prawej. Widzę.
Rekin 46, tu strażnik 212, jest kontakt. Odległość 12 km, dwie maszyny na północny zachód od was. Przejdźcie na kurs 310.
Rekin 46, przyjąłem. Kurs 310, 42, przygotuj się. Broń odbezpieczona. Broń odbezpieczona. Systemy sprawne. Jesteśmy w chmurze. Niewielkie turbulencje.
Zrozumiano?
Rekin 4-2, kontakt radarowy. Szybko się zbliżam. Chyba do roboty. Są dwie wrogie maszyny. Skurwysyny! Bandyci! Bandyci! Rekin 4-6, oddzielamy się. Przystępuję do ataku.
Przyjąłem, Rekin.
4-6.
Siedzę na ogonie! Kurde, Hawkins, gdzie on jest? Siedzę na ogonie! Zostaliśmy namierzeni! Flary! Flary! Namierzył nas, szykuj flary! Zostaliśmy namierzeni! Następne flary! Trzymaj się! Redukuję prędkość! Trzymaj się, nie stój! Hawkins! Namierzaj!
Mam dystans. Mam na małej szóstej.
Załatwię go! Szykuj się do odejścia!
Dobra robota, Hawkins.
Dobra.
Przyjąłem 4-6. Przejdźcie na kurs 280. Kontynuujcie do pierwotnego celu.
To nie był nie radar. Straciliśmy rekina 4-2, bronię się! Uwaga na szóstą! Zostaliśmy namierzeni! Chory! Chory! Namierzył nas, szuku, chory! To następne, chory! Zostaliśmy namierzeni! Broni się, uważaj na szóstą! Prawa strona, idzie na naszą prawo. Lekko dokończyć!
Tu Bulldog 3-3 z kolegą. Nadlatujemy od waszej dziewiątej.
Przyjąłem. Pobieram sygnały wyrzutni w stronę lotniska.
Straciliśmy Bulldoga 3-2.
Dobrze, przejąć na powietrze zero.
Strażnik 212, tu 46. Wchodzimy do obszaru docelowego. Odbiór.
Przyjąłem. Macie tam w okolicy oddział naziemny kryptonim Żniwiarz. W powietrzu czeka na was zbój 2-1 i zbój 2-2 z bombami kierowanymi.
Cholera jasna, coraz bliżej walą. Tu 46, przełączam na AGM 88. Dobra, Hawkins, przejdź na powietrze ziemia. Zacznij namierzać te same. Zanim otworzysz ogień, upewnij się, że sygnał jest namierzony. Zmniejsz te wyrzuty.
Bezpośrednie trafienie.
Nie pozwól, żeby nas namierzyli. Dawaj, dawaj! Nadalej, Hawkins. Namierz te same. Musimy je rozwalić, zanim nadlecą dziesiątki.
Trzeci sam unieszkodliwiony. 4-6, tu żniwiarz 1. Po płycie lotniska jadą cysterny, kierują się w stronę myśliwców. Jak zrozumiałeś?
Zbyt 2, oznaczyliśmy dla was cele. Odbiór.
Przyjąłem, nadlatuję, czekajcie.
Tu 46 przyjąłem. Dobra, Hawkins. Przełącz się na podczerwień i znajdź te samoloty.
4-6, główny terminal, cel po drugiej stronie pasa.
Hawkins? Do samego końca utrzymuj znacznik na celu. Bezpośrednio trafienie!
Mam promień, zrzucam.
Mam wasz cel, bomby poszły.
Dobry strzał! Bomby poszły, 3 sekundy! Trafienie! Trafienie!
Mam wasz laser, robię podejście.
Trafienie! Trafienie! Jeszcze to trzeba chłopie skład paliwa!
Rekin 4-6, z bunkrów wyjeżdżają samoloty. Będą startować, odbiór.
Tu 46, przyjąłem. Hawkins, patrz na te bunkry naprzeciw głównego terminala. Włącz podczerwień i namierz je dla zwoja 2-2. Dobrze, trzymaj je. Bezpośrednie trafienie!
Tu żniwiarz 1, na pas wjeżdża kolejny myśliwiec.
Dobry strzał! To już ostatni.
Tu żniwiarz 1, wzdłuż pasa jadą trzy pojazdy, to może być nasz cel. Czekajcie na potwierdzenie. Rekin 4-6, czekaj na potwierdzenie i atakuj, zrozumiałeś?
Zrozumiałem. Dobra, jest przełącz na działko.
Żniwiarz 1, tu strażnik 212. Od zachodu zbliża się jakiś pojazd latający. Niewielka prędkość, wysokość 502. Widzicie go? Odbiór. Potwierdzam, to śmigłowiec. Kieruje się w stronę pojazdów. Przyjąłem. Macie 4-6 na pozycji. 4-6, tu żniwiarz 1. Muszą wysiąść z samochodów. Dopiero wtedy będzie można potwierdzić, czy to nasz cel. Czekajcie.
Przyjąłem. Bulldog 3-3. Zaznaczymy nowy cel laserem. Jak zrozumiałeś?
Okej, przyjąłem, zawracam. Nie ma wątpliwości, to PLR. Możecie atakować, możecie atakować.
2-3, 3-3 w gotowości.
Przyjąłem, 2 sekundy.
Wsiadają do helikoptera!
Jest trafienie, jest trafienie. Mamy uciekinierów. Ich też możecie zlikwidować.
Zrozumiano.
Przyjąłem, 3 sekundy.
Trafienie! Trafienie!
Tu żniwiarz 1 do wszystkich. Nasze oddziały naziemne zabezpieczają lotnisko. Przerwać atak, jak zrozumieliście?
Zrozumiałem, przyjąłem. Strażnik 212, tu Rekin 4-6. Opuszczamy obszar docelowy.
Zrozumiano, kurs 040. Uważajcie, nad wodą może być tłoczno, bez odbioru.
Rekin 4-6, jesteś na ścieżce. Korekta kursu za 5 km. Rekin 4-6, 3 km do celu. Rekin 4-6, hak opuszczony. Jest dobrze.
Rekin 4-6 na kursie i ścieżce. Kontynuuj zniżanie.
Kontynuuję. Schodzę.
20 węzłów idealnie.
800. 750. 600.
Gaz, gaz.
550. 500.
Idealnie. Siadaj.